Siemaneczko ludziska, witam was na moim kanale. Dzisiaj niestety nie ma mojego brata i dzisiaj troszkę pobijamy pucharków. Niedawno biłam Jessie i Bulla. Podbijamy troszkę pucharków na B.
B, let's go explore.
Tak. No to zaczynajmy rundę. O, i zapraszam na mojego brata kanał. Kaspix i, Kaspix i Kalix.
Be cool.
Dobra, rozwalamy sobie tą jedną szynkę. Idziemy sobie na górze. Dobra, mamy już cztery. Ta mapa nie jest pod B.
Mind your own beeswax.
Dobra. Ona zwaliła teraz ulta. Dobra, idę sobie. Poszukam kogoś. <gasps> Trafiłam! Ja nie wierzę, ja nie wiedziałam, że ona tam jest. Eee.
Can you be more annoying?
Muszę jakoś y, ich zabić. No, nawet mają dużo pajcubów. A jak nie trafię...
Buzz off.
Rozwal to, bo... Nie mam tak złoty atak. Niestety nie ma mojego brata, abyśmy tak sobie pobijamy pucharki.
Beeswax.
Dobra.
Be free. The hive never forgets.
No niestety trzecie miejsce i tak by mnie zabiła prędzej czy później. No plus trzy, bo mam bi. Dopiero na dwunastej. Gramy dalej. Jeśli będzie sto subów, no to nagram opening na tym kanale.
So many specimens to discover.
Tak.
Jeśli będzie sto subów na tym kanale, nagram opening Brawl Stars. To troszkę potrwa, aż dobijecie te sto też, dlatego jeszcze nie mam żadnej szynki. Ale będę od dzisiaj zbierać szynki. Jak dobijecie sto, sto subów, to wtedy nagram opening. sto skrzynek! Mm. Kiełek mnie kurza. No niech to. Ale ten papi nie umie trafiać. Już lepiej mój trafia. No nie, nie trafiłam. Mam ulta w razie W. Mam ulta w razie W. Dobra, tabi se nas porobić. Tysiąc procent. Nie. Może kogoś innego bijemy, bo nie ma. Po prostu. A nie, bijemy, bi. Bi, bijemy. Zostawcie suba na tym kanale, a będzie więcej odcinków z Brawla. Jak będzie czterdzieści subów, no to... No to po prostu nagram obrócone kontrolki challenge. To będzie mega trudne. Dobra, idziemy sobie na środek. Gdzie są przeciwnicy? Nie trafiłam. Uciekam. Bo jak nie trafię drugi raz, nie będę miała złotego ataku. A, i gościu mi się... No cztery, trzy, dwa, jeden mi się już zreścił gościu. Z kim ja gram? Z Krukiem.
Mind your own beeswax.
Nie zauważyłam. To może będę kamperką. Bipszułka. Nie. Jak będzie po tym odcinkiem trzy łapki górę, chociaż, to...
Jak minie ten koronawirus, którego bardzo nie lubię, no to kupuję te dyski na Dobi. O, wtedy kupuję.
Beautiful.
Jeśli, jeśli zostawicie tu łapkę w górę, to, to może to zajdzie szybciej i dropnę gemy. I nie będzie to po koronawirusie. Taka fajna mi. Bardzo mi się podoba. Mój brat ją ma. <sighs> Może ją sobie kupię. Ale nie wiem. O. I dzisiaj otworzymy... Tylko gdzie to jest? O, jest. Big Boxa, bo jest Mega Boxa. Otwieram. Ciekawe, czy coś nie dro- dropnie. Nic nie dropnęło. Ale przecież zagramy jeszcze jedną rundkę, a może nawet dwie. Otworzyliśmy jeszcze Big Boxa. Mega Boxa już wcześniej otwierałam i nic. Po prostu nie trafiło się. Idziemy sobie na górę. Też powinien być mikrofon lepiej ustawiony. <laughs>
Be free. Mind your own beeswax.
Dobra, mam złoty atak.
Believe in yourself.
A gdzie on tam cho... On się bawi z Penny, na serio? Dobra, na pewno drugie miejsce, ale ty pierwsze nie wiem. Sprawdź te krzaki. O te. Uuu, i mamy już jednego. Nie ma. Dobra. Pierwsze miejsce plus dziewięć. Też powinien być lepszy głos.
I'm buzzing. Let's see what's buzzing.
Jeszcze jedną rundkę zagramy.
Be cool.
A nie wiem. Nie wiem, ty, ty tego nie przegram, bo zadyma na środku. Ej, jaki brzydki ma skin, Max. Max nie ma swojego skina ładnego.
Can you be more annoying?
O, teraz powinno być najlepiej.
Nie trafiłam! Znowu mam złoty atak. Dobra, idziemy sobie na górę. Nie! Nie! Dobra, mam złoty atak. Dobra, gdzieś on uciekł, a tam. Nie! O, dobra.
Hope you like bees.
Dobra, nie wiem, czy pierwsze miejsce będzie, ale na pewno będzie drugie. Ale czy pierwsze? Nie wiem, będę musiała mieć jakiegoś farta. Nie! Dobra. Moja Max ma sześć. Nie! Poczekaj się odrodzę. Uciekaj, poczekaj. Nie, nie, nie. No, już się rodzę. Odrodzę.
The party never forgets.
Uciekaj, Max. Nie, ona wygra. One wygrają. Była troszkę zacięta ta walka, ale jest dobrze.
Let's see what's buzzing.
No dobra. No i to byłoby na koniec tego odcinka. Jeśli wam się podobało, zostawcie tą łapkę w górę, ja kupię skin do Abi, jak będę miała gemy. No i żegnam się. Bajo!